Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Pajączkowska i prowadzę Wędrowny Zakład Fotograficzny. To jest projekt, który nawiązuje do dawnej tradycji wędrownych fotografów, którzy przemieszczali się od wsi do wsi, oferując mieszkańcom wiosek wykonanie portretu fotograficznego. Interesuje mnie ta dawna praktyka, podobnie jak interesuje mnie społeczne znaczenie fotografii, rozumianej jako praktyka i przedmiot codziennego użytku. Wędrowni fotografowie wykonywali swoją pracę głównie w latach trzydziestych, czterdziestych, pięćdziesiątych, do momentu, kiedy fotografia nie stała się powszechnie dostępna. Realizując wędrowny zakład fotograficzny, zastanawiałam się, czy jest możliwe, aby współcześnie dotrzeć do miejsc, w których nadal wykonanie i wydrukowanie na miejscu portretu fotograficznego może mieć, może być potrzebne i może mieć wartość wymienną, bo prowadząc wędrowny zakład fotograficzny wykonuję portrety, które wymieniam zarówno na e, jedzenie, pomidory, ziemniaki, jajka, na przetwory, ale przede wszystkim na historie, które są mi opowiadane przez mieszkańców odwiedzanych przeze mnie wiosek. Realizując wędrowny zakład fotograficzny, poruszam się takim samochodem, to jest Volkswagen T trzy, i poruszam się wzdłuż wschodniej granicy Polski, czyli granicy Polski z Białorusią, Ukrainą, Litwą i obwodem kaliningradzkim, czyli Rosją. Co roku odbywam około miesięczną podróż wzdłuż wybranego fragmentu granicy, odwiedzając wsie tuż przygraniczne, które bardzo często charakteryzują się tym, że są opuszczane przez młodych ludzi wyjeżdżających za pracą do miasta lub za granicę i pozostają w nich najczęściej osoby starsze, takie, których pamięć sięga czasów drugiej wojny światowej lub okresu tuż powojennego. Zdjęcia wybrane do projektu, to, to jest jedno z nich. To jest zdjęcie, które przedstawia fragment dosłownie polsko-białoruskiej granicy. To jest fragment drutu kolczastego, który odgranicza kraj będący częścią Unii Europejskiej od tego, który będąc częścią Europy Wschodniej do Unii już nie należy. Ważne jest to, że temu zdjęciu, jak każdemu w moim projekcie, towarzyszy fragment historii, która jest mi opowiedziana przez osobę, którą poznałam w miejscu wykonania zdjęcia. Co istotne, to są osoby, które pozostają w tym projekcie anonimowe. Nawet jeżeli wykonuję portret fotograficzny, który na miejscu wymieniam, to nie publikuję go w ramach projektu. Natomiast dzielę się rzeczywiście takimi zdjęciami, które dokumentują moje spojrzenie na, na i na, na sytuacje, które wydarzają się po drodze, i na miejsca, które odwiedzam. Drugie zdjęcie, które zostało wybrane do projektu, to zdjęcie niewykonane przeze mnie, to znaczy tak, to zdjęcie, które trzymam w rękach, jest wykonane przeze mnie, ale jest to zdjęcie innego zdjęcia, które ma charakter rodzinnej pamiątki. Bardzo często osoby, które spotykam, słysząc, że zajmuję się fotografią, że mm, jestem jak dawni fotografowie, którzy wykonywali zdjęcia usługowe, pamiątkowe, rodzinne, chcą mi pokazać swoje fotografie. Bardzo często osoby te zapraszają mnie do domu i wyciągają swoje rodzinne pamiątki, stare zdjęcia, nierzadko wykonywane jeszcze przed drugą wojną światową. I to jest jedno z takich właśnie rodzinnych zdjęć. A towarzyszyła mu, towarzyszy mu również historia, która została mi opowiedziana i którą, podobnie jak w wypadku innych zdjęć, zapisuję na odwrocie wykonanej przez siebie fotografii i w ten sposób e, publikuję zdjęcia na mojej stronie internetowej. E, jest dla mnie dosyć istotne, aby zdjęcia portretowe, które wykonuję, e, pozostawały wyłączną własnością osób, dla których chciałabym, żeby miały funkcję pamiątkową, osobistą, ale rzeczywiście podróżując od pięciu y, lat, czy raczej od pięciu letnich sezonów wzdłuż wschodniej granicy Polski, zgromadziłam wiele swoich obserwacji i historii, które nie mają charakteru naukowego lub badawczego, ale są takimi fragmentami opowieści, które zostały mi opowiedziane przez spotkane po drodze osoby i które łączę ze zdjęciami, wychodząc z założenia, że fotografia nie mówi sama za siebie, ale ze zderzenia czy połączenia zdjęcia z tekstem często powstaje nowa jakość, która w połączeniu z wyobraźnią i wiedzą widza e, może okazać się ciekawym, interesującym punktem widzenia i na fotografię, i na historię, i na pogranicze.